Noivern znajduje się w dzikiej strefie numer 18. Aby do niego dotrzeć, będziemy musieli skorzystać z przejścia między Magenta Sektor 9, więc tutaj będziemy kierować się w stronę rusztowania. Nie będziemy wchodzić na razie do tej strefy, ponieważ musimy dostać się na dach. I ta droga, która tu prowadzi, jest chyba najbliższa i najszybsza. Więc wchodzimy na dach. I tu w tym miejscu będziemy mieli wejście do strefy 18 także, więc wchodzimy do środka i za chwilkę powinniśmy trafić na naszego Pokemona. Właśnie w tym miejscu jest. Ok, łapiemy go. I w ten sposób mamy kolejny wpis. Mam nadzieję, że poradnik był pomocny. Jeżeli tak, zostaw łapkę. Ja Was zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, cześć!